Czy jestem dupką, ograniczając kontakty z przyszłą szwagierką? Jesteśmy z mężem ponad dziesięć lat. Mamy dwoje dzieci. Mój brat ma dwadzieścia cztery lata i od kilku lat jest z dziewczyną, dziewiętnaście lat, z drugiego końca Polski. Od kilku lat z dziewiętnastolatką jest teraz. Ciekawe. Przyjechała do naszego miasta z miłości do brata, zostawiając tamtejsze życie. Super dziewczyna, dzieci i rodzina ją uwielbiają. Były wspólne wakacje, wyjazdy i mnóstwo spotkań. Ale niedawno dowiedziałam się, że wysyłała jednoznaczne wiadomości do mojego męża. A mojej siostrze, bo są wiekowo podobne i często się spotykają, powiedziała, że mojego brata nie zdradzi, ale mojego męża chętnie by zaliczyła. Mąż od razu mi o tym powiedział, a siostra napisała wiadomość, że mam sobie uważać na szwagierkę. Ja i mąż spotkaliśmy się z moim bratem i przyszłą szwagierką, by obgadać temat. Ale ta nie miała nic konkretnego na swoją obronę, powiedziała tylko, że to były żarty. Dla żartów chciała zaliczyć mojego męża i rozwalić mi rodzinę? Brat jej uwierzył, a ja oniemiałam. Co przyszła szwagierka może mieć na myśli, wysyłając piosenkę o miłości mojemu mężowi z dopiskiem to o nas i prosząc o spotkanie sam na sam? A najlepsze, że ona ma do nas teraz pretensje, bo to przez nas źle się czuje na rodzinnych spotkaniach, a na nasze w ogóle nie jest zapraszana. Przygryzam język dla brata, ale niesmak pozostał. A ona, chcąc się wybielić na każdym kroku, chce skłócić mnie z rodziną. Przyjęliśmy ją jak swoją, a ta teraz tylko mąci.
Chcę powiedzieć po prostu, że ona jest nieobliczalna <laughs> mimo wszystko. Odejdę od tego wieku na moment i tylko postaram się ocenić jako no, po prostu jej zachowanie, tak? Że jest to zachowanie takie nieobliczalne. Nie wiesz, co ona może zrobić w każdym momencie.
Wymyślić sobie, tak.
Tak, wymyślić.
I to dla niej też jest taki znak, że ona może zrobić co chce, bo ten jej partner yy, i, i tak uwierzy, że to był żart.
Co chce. To łyknie. I nawet ty, droga autorko, która gdzieś tam postawiłaś te granice, no to nadal to nie, nie odbyło się na zasadzie takiego, słuchaj dziewczyno, ostatni raz taka akcja, nie?
Tak. Słuchaj mała, jeszcze raz taki tekst, to wracasz do swojego domku w walizce. Może ty jesteś młodsza, ale ja tutaj nie będę sobie w kaszę dmuchać, jak ty będziesz mi robiła zagrożenie mojego małżeństwa. Dajcie znać, co wy uważacie, dajcie jakieś rady dla naszej słuchaczki, co wy byście zrobili w tym temacie.